Hej, to ja, Neressia, i witam w kolejnym odcinku Zaginionego Lądu. Dzisiaj jest ze mną
Skalin.
Skalin Wrat, za każdym razem przedstawia się inaczej. Słuchajcie, jak go, roz...
Takie głupie zboczenie zawodowe.
jak go, jak go rozkminicie, to brawa dla was. E, Z tego, co się dopatrzyłam, na kości mamy e, zadanie. Więc te kości włożę od razu do skrzyneczki. Mamy zebrać sześćdziesiąt cztery sztuki kości. I na perłę endermana tak też mieliśmy zadanie. E, To było moje przeoczenie. Szkoda, że nie zrobiłam tych endermanów, nie wiadomo kiedy się pojawią. Um, Cóż my możemy dzisiaj zrobić tak właściwie? Zasadniczo bladego pojęcia nie mam, nic specjalnego chyba nie uda nam się zrobić.
Ej, odpal tam, w, w, od, włącz tam tą skrzynię jeszcze raz. Patrz, co tu masz. pięć T N T.
pięć T N T.
Skraftuj pięć T N T.
E, no właśnie, ale mam skraftować. Problem polega na tym, że te T N T wypadły z creeperów, zombie creeperów? Z czegoś takiego.
A, chyba, że tak. Chyba, że tak.
E, co możemy, co możemy dzisiaj zrobić?
Mm, hm.
Jest... E, rozejrzyjmy się. Zapewne samo południe. Gdzie jest słońce? Ono wstaje, czy co ono robi? Czy zachodzi?
Ono zachodzi. To możesz spróbować zebrać kości i perły.
Wspaniale. E, to spróbuję zebrać kość. Nie tyle o kości mi chodziło. Co chodziło mi bardziej o ciasteczko. Pozbieramy to, pozbieramy to. Zrobimy porządek. Tutaj mam trochę tego piasku, który ostatnio zbierałam. Bo, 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 bo co? Aha, na szklany dom, racja. Ja jestem jakimś, jakimś nieogarem dzisiaj też. Um, ta, lepian-, ta lepianka już mi się totalnie przejadła, więc może w międzyczasie zrobimy jakiegoś małego timelapsa i zbudujemy domek. Wiesz co, wiesz co za chwilę uda nam się wykonać?
Mi to nie przeszkadza. Nie.
Zadanie od widza! O, zboże wyrosło.
O. A jakież to, to zadanie jest, milordzie?
Też się przyda. E, mam zebrać dziesiąty level. Milady. Ech.
Ja cię kiedyś ukatrupię.
No co do mnie milordujesz mi tutaj?
Wszyscy mówią milordzie. Ha, ha, ha.
No bo zazwyczaj faceci do siebie rozmawiają. Aha, miecz, miecz, ja muszę sobie zrobić jeszcze jeden miecz.
Moj to moj.
Bo zaraz y, mi się ten skończy. Czemu tu leżą sadzonki?
Po drzewach.
Wiesz, mam dobrą pamięć, ale bardzo krótką, nie?
Coś w tym musi być.
Mm, blablabla. Tu. To. A ja mam miecz! Kurde. Dobra. Czemu mi nie mówisz, że mam miecz? Widać, że mam miecz.
Albo nie patrzę.
Widzę, że masz glowstone'a nie wchodząc do netheru.
Dobra. Tak, jestem po prostu niesamowita. Ale
Jeszcze wystarczy znaleźć trochę redstone'a, jednego diaksa i masz fajny, fajny item z innego moda.
tak, z innego moda. Nie mam innego moda, więc nie spamuj mi tu, bo cię odetnę od mikrofonu. Cóż mogę jeszcze? E, chciałam ci powiedzieć, że te kupy creeperowe, które mi tu wyrosły, to e, wypadek przy pracy.
No. Jego akurat nie musisz zabijać, on nie szkodliwe wcale.
Ale śniegu nie chcemy.
A nie masz przypadkiem jakiegoś zadania z bałwanem czy śniegiem czy coś? To fajnie.
Nie. Wow, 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 wow.
E, to są dopiero upierdliwe.
One są straszne, zaraz mnie... What the fuck? Zabiję. Właśnie do tego dążyłam, że zaraz mnie zabije.
Hmm.
Ale trochę expa jest. Mm, idziemy przed siebie. <clears throat> O matko. Fonia, fonia siada. Matko! Gadaj coś. Wypełniaj pustkę, kiedy ja będę walczyła z fonią.
Dobra, yy, no ale co, kurde, z prawej strony gdzieś, o teraz przed nami, jest pełno czegoś. Jak widać, jest to Herobrine zombie.
Szkoda, że one nie wyci... Gratulacje, zdobyłeś dziesiąty level. Achievement get.
Jej!
Zadanie od widza wykonane. Eee, tak. Tak, tak, tak.
Szkielet.
Widzę, widzę.
Szkielety są jednakowoż upierdliwe, bo jak cię uderzą, to jest dość spory knockback.
No, to ja tu zaraz będę...
Nie.
No i mamy śnieg.
No i mamy śnieg. Boom.
O Jezu.
Yy.
Jak na złość teraz się będzie kociło tu wszystko koło mnie. Ale ładnie to całego czanka wywaliło śniegiem.
No. Jak widać.
Masakra.
Oszczędzaj miecz, ty spamerze.
Przestań, będę spamować, ja tu walczę o życie.
Ty, on miał dziurę na wylot.
Tak, yy, przezroczysty miał ten koszulkę, klatę. A widzisz, to jest druga taka niespodzianka.
Taka niespodzianka przydaje się na Skyblocku albo Single Block Challenge.
Tak, na czymś takim, ale u mnie to absolutnie nie było pożądane. Gdzie ten zombie jest?
Obstawiam, że... Nie, trzyma się od niego z daleka.
No, zaraz mnie pacnie, to będzie tyle.
Pat. Ham, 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 ham. Miejmy nadzieję, że dobry steak.
Tak, przepyszne.
Nie wiem, nie czuję smaku.
W takim razie coś jest nie tak z twoimi kubkami smakowymi. O, glowstone.
A nie piorun? To jest piorun.
Chyba, chyba glowstone.
A mi się wydaje, że piorun.
Poważnie?
Mhm.
Glowstone ma taką teksturę bardziej, no ja wiem, glowstone'ową.
Nie wiem, nie skupiam się na teksturach, nie jestem grafikiem.
Hm, myślisz, że ja też?
Także nigdy nie myślałam o tym w ten sposób.
Te zombiaki są śmieszne.
No. One dają T N T. To jest bardzo pożyteczne, ale szczerze powiedziawszy, nijak nie wiem, na co mam mi T N T tutaj, bo nie wiem, chyba nie będę rozwalać swojej wyspy, prawda?
Ale nie wiadomo na co ci T N T. Możesz ją rozwalić w ostatnim odcinku.
Przestań, szkoda by mi było. Zależy, czy dużo zbuduję, ale
No.
mam niejasne przeczucie, że...
Dawaj kamień.
Jaki kamień?
On nie daje kamienia?
Nie, skórę daję.
To który dawał kamień?
A wi-, O, kurczaczki są dwa. Widzicie, ostatnio się zastanawiałam, ile zosta-, zostało kurczaczków. Owcy nie chciałam mordować ani jednej i wyszło tak, że zamordowały ją wilki.
Właśnie wilki to takie często są wkurzające, ale jak się oswoi, są przydatne, jak nie powiem co.
To było niespodziewane.
Powinni wprowadzić im jakiś dźwięk wydający z gęby, a nie z chodzenia, bo wtedy można łatwo pomylić ze swoim chodzeniem.
No właśnie, najgorsze jest to, że jak chodzisz, to się nie skupiasz na tym, czy coś ten, czy coś jeszcze tupta, bo słyszysz siebie, nie?
No właśnie. Czy on kiedyś wybucha?
E, wiesz co, nie mam pojęcia, musimy spróbować go przytulić.
A nie, kiedy, jak próbowałem coś tam zrobić z nimi, to wyleciał mi centralnie, jak byłem przy nim. Ale chyba musi być pacnięty parę razy.
W każdym razie, bo nasze chodzenie jest trochę bezcelowe, pójdziemy po...
A, kurde, przypomniała mi się melodia śmieszna.
Nie, żadnych melodii, błagam cię. Oszczędź nam tego, nasze uszy będą krwawić i w ogóle.
Weź, nie jest aż tak źle.
No nie wiem.
No dobra, masz rację.
<laughs> Słuchajcie, ta lepianka doprowadza mnie oficjalnie do szału.
To tu postać, postać, postać T N T.
O, możemy skraftować T N T, wspaniale.
Ale nie starczy ci na pięć.
Jak mnie... Aha, no dobra, no ale...
Bo jedno T N T wymaga pięciu.
Dobra, dobra, dobra. Jak to się robiło? To się robiło tak.
Nie.
Nie?
Tak się kładzie piasek.
Aha.
Mówię, że jeden no T N T wymaga pięć prochu.
No dobra, ja już. Ale już zawsze będziemy do przodu. Tadam! Dobra.
Ta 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 ta.
Dokładnie. Jesteśmy do przodu. E, co teraz? Co teraz?
Masz pełną zbroję?
Nie.
Aha.
E,
Myślałem, że akurat botków nie masz. A...
mam dziwne, różne rzeczy ze sobą.
<laughs> Kto ma?
Um, wiesz dobrze, że mamy tricapitatora, bo gdzieś trzeba zbudować jakiś prowizoryczny domek. I tak sobie myślę, że załatwimy to po prostu e, w inny sposób.
Mhm.
Czekaj. O, przy okazji się coś nawinie.
Weź go podprowadź tu i niech wybuchnie. Tra trawy się
Ale ten nie wyrzuca trawy.
zrzuca.
Whatever. Nie wykopuje.
Nie ścina chyba prędzej, bym powiedział.
<laughs> Trawa to trawa, nieważne co się z nią robi.
Trawa to niepotrzebna gówienka.
Tutaj zrobimy sobie taki mały domeczek.
Jestem za.
Zetnę tylko tą warstwę. I zbudujemy mały, ale to będzie taki mały timelapsik, żeby nie zanudzać. O Boże święty.
Fej.
Żeby nie zanudzać, bo to by było naprawdę... Ciekawe w ogóle, czy mamy z czego zbudować.
Jak nie, to pozbierasz domek. To jest chyba piorunowy.
Mówisz to po raz drugi, a ja po raz drugi mam wątpliwości.
No to odprowadź go i spróbuj. Za późno.
Bo jakby mi tu wybuchł piorunowy, no to jeszcze pół biedy. Gorzej, jeżeli, jeśli mnie zabije. Ale jakby wybuch, wybuchł glowstone'owy, to
Trochę za duże mają te wybuchy, szczerze mówiąc.
mamy lipę. Można to podobno jakoś zmienić w konfigu na pewno.
Próbowałem, nie udało mi się.
A, bo to... <clears throat> Nic nie mówię.
Bo to jest trudne zadanie.
Eee, jesteś tak samo niekomputerowy jak ja. A jeżeli jesteś tak samo niekomputerowy jak ja, no to wcale mnie to nie dziwi, szczerze powiedziawszy.
Przepraszam sobie, jestem trochę bardziej komputerowy niż ty. Może.
Doprawdy?
Może.
Ej, znajdź mi fajny komputer, bo ja nie wiem, jaki kupić. Dalej twierdzisz, że jesteś bardziej komputerowy niż ja? <laughs> O, patrz, czemu nie mówisz, że powinnam się najeść?
Nie patrzę tam. Patrzę jak tylko, tylko jak ja gram.
Oho, ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Ho. Dobra.
To...
<laughs> Co?
Mikołaj?
Jaki Mikołaj?
Nie mówisz ho, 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 to Mikołaj.
<laughs> Jaki Mikołaj? Santa!
Klaus.
Mów, że Santa. Dobra, to jest fajne miejsce na pierwszy domek. W ogóle to wymordowałabym te wilki, ale...
Żryj.
O, dobry pomysł. Wymordowałabym te wilki, ale jak ja je zacznę ruszać...
Wszystkie się na siebie wrzucą.
Zrobiłam to samo w poprzednim odcinku i nie dzięki.
Brawo.
No to co, to na razie tyle chyba będzie. Czekaj, jeszcze zobaczę, co ja mam takiego, z czego można by zbudować taki prowizoryczny domek.
Najlepiej z drewna, wiesz?
No coś ty! Przecież nie z wełny. Trzeba mieć wełnę poza tym. E, co mamy? Mamy zwykłe drewno, mamy jasne drewno, mamy półpłytki.
One się nie palą.
E, podobno, właśnie, trzeba to sprawdzić.
Sprawdzałem to. Y, nie palą się i są ba- bardziej wytrzymałe na wybuchy.
Dobra, crafting weźmiemy ze sobą.
Sprawdzałem.
Co nam się tu przepalało? Szkło.
Ła.
E, też weźmiemy.
Dom będziesz budowała z bloków szklanych, nie?
E, ten pod wodą, tak.
To będzie problem z piaskiem później.
Nie no, tak obserwowałam tą wyspę, powiem ci, i tu jest całkiem sporo tego piachu. W dodatku podobno gdzieś tam na horyzoncie, w którąś stronę, nijak nie pamiętam w którą, rozciąga się mała wysepka, yy, no, pustynna taka, coś w tym stylu.
Aha.
Właśnie, w następnym odcinku udamy się na wysepkę pustynną. Będziemy zbierać kaktusy do farmy kaktusów. O! Dobry pomysł?
No i jakiś pomysł to jest i nawet całkiem dobry.
No ja myślę, bo mój. Nie pfaj mi tu. Eee.
Aha!
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Matka.
Eee, zadanie to najciekawsze nie jest. Pozbieramy sadzonki, jabłuszka.
Mhm.
Zaraz tam przyjdę. Okej. Co? Mhm.
Nie wiem, zawiesiłem się trochę.
No, da się zauważyć. I teraz tak, tu stawiamy crafting table. To jest mała instrukcja dla, dla budowniczych, początkujących budowniczych. I teraz robimy, co mamy robić. Tadam.
Czyli deski.
Yy, tak, deski są nam bardzo potrzebne.
Sądzę, że to chyba nawet początkujący potrafi zrobić.
Ciii. Chciałam się poczuć fajna.
Ja się czuję. Ja ci nie, nie bronię.
Dobra. To zawsze jakiś początek. <gasps> Mamy cobblestone'a. Mam wizję. Mamy cobblestone. Ze sobą nie mam.
Zgaduję stone bricki?
Nie, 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 czekaj. Chociaż stone bricki.
Rzucić kobla?
O, stone bricki by były ładne. Oj, oj, oj.
Coś wszędzie ich używasz. Bo na serwerze też.
Nie mogę. Jeez, ja po prostu kocham stone bricki. Mamy kobla.
Zapiardu.
Ale czy robimy to ze zwykłego kobla, czy... A niech stracę, zrobię ze zwykłego kobla.
Najwyżej można zmienić.
Ym, to włożę tu.
Zawsze będę mogła podmienić, masz rację.
I tak z czterech staków kobla możesz zrobić tylko cztery staki stone'a, a z czterech staków stone'a zrobią się cztery staki stone bricków, więc wyjdziesz na zero tak naprawdę.
No, czyli wyjdzie na to samo, więc zasadniczo...
Właśnie.
Boże, tak jak te psy mnie denerwują! O!
To wiesz co zrób? Oswój je i pozabijaj. Brawo, brawo celności i pomyślunku.
Nie mogłam go trafić. <laughs> No!
Y, ile ty miałaś dni przeżyć bez zginięcia?
Cicho, cicho. Dobrze mi idzie. Zobacz, jak mi dobrze idzie.
Mhm. I prawie pół życia zdechło.
Dobrze mi idzie! Nie gadaj. Nic się więcej nie rzuca.
Teraz idź poszukaj re reszty wilków.
Nie, więcej się nie będzie rzucało. Tak sądzę. Mam taką nadzieję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Do dziesięciu umiem liczyć.
Dobra, słuchajcie, ja robię drzwi. E, jesteśmy na razie z powrotem, zbliża się noc. Niewiele tutaj zrobiłam, powiem szczerze. A, nie z tej strony. Nie mam siekierki. To wszystko przez to, że nie mam siekierki. Jakbym miała siekierkę, to by mi pięknie wszystko wychodziło.
Nie.
Założę się, zobaczysz. Tak by było właśnie.
Z lewej strony ci wlezą.
Wszędzie mi wlezą.
Nie, bo wszystko masz podniesione o jeden, czyli są dwa, dwa kratki.
Aha, no dobra. To czekaj. Tak się robi szybki. Będziemy robić jakiś szybek w tym domku, bo potrzebny nam jest szklany dom. A szklany dom
Zawsze się lepiej robi z szyb.
to jest trochę większe wyzwanie. O, i teraz to coś, co mnie przerasta za każdym razem. Trafić w szybkę. Nie? Jest.
Jednak nie.
Achievement get. I tu będzie, zobaczcie, tu będzie przepiękny widok na naszą latarnię morską.
Tam ma być latarnia?
Tak, na tej wysepce będzie latarnia. No bo tak... O, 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 o.
Fajnie.
Czyż nie wygląda idealnie na latarnię?
No.
To jest właśnie idealne miejsce. Kurde, będę musiała ten piasek sprzątnąć kiedyś tam.
Który?
Piasek. Tfu! Ja gadam dzisiaj jakieś bzdury.
Właśnie.
Eee, nie piasek, tylko, tylko to się nazywa też, ale chodziło mi o...
Glowstone. Dirt. Śnieg.
Tak! Strzał w dziesiątkę.
Może raczej w śnieżkę.
Dobra. E, zignorujmy noc. Ja po prostu skończę to, co mam do zrobienia i widzimy się z powrotem.
Okej, jesteśmy. Domek wstępnie zbudowany. Brakuje mu tylko dachu. Może za piękny nie jest, ale to nie będzie willa, w której będziemy mieszkać. Pamiętajcie to, miej-, miejcie to na uwadze.
Będziesz mieszkać pod wodą?
Będę mieszkać pod wodą.
Ale fajnie.
Muszę tam wybudować willę, to będę tam mieszkać.
Dla mnie bomba.
E, na dziś to będzie tyle. Aha, e, Skalin miał wam do przekazania jeszcze jedną rzecz.
Od jutra, jeżeli się...
Się spodziewanie od jutra. Może to się trochę przeciągnąć w zależności od ewentualnych problemów.
No... Właśnie. Możecie się spodziewać na obu kanałach, czyli na moim i na Neressii, nowej serii pod tytułem...
Survival Ocean. I Survival Ocean, ja wiem, ostatnio mnie ciągnie do oceanów, mórz i tego typu rzeczy. Ale Survival Ocean będzie naszą serią multiplayerową. Nie wygląda tak źle ten domek.
Nie.
Serią multiplayerową, e, gdzie będziemy grać właściwie bez modów.
Właśnie.
E, także będziemy mogli zacząć grać od kiedy tylko wyjdzie jeden trzy. Jako że korzystamy z jednego osiedlowego internetu, nie powinno być żadnego problemu. I cóż, cóż jeszcze mogę dodać? Mapkę myślę, że część z Was już zna. Zobaczycie ją, kurczę, przeszkadza mi to. Zobaczycie ją, y, jak tylko zaczniemy nasze zmagania. No, zadania są powiedzmy przystępne.
Nie są jakieś szczególnie trudne, jakieś szczególnie łatwe też nie.
Po prostu mamy, mamy nadzieję na fajny morski survival.
Będzie dużo topienia się.
Trochę, trochę typu Skyblock, tak myślę, bo to jest jednak sky, no tylko nie sky, nie? Water bardziej.
Właśnie.
E, Bo to jest, jakby nie patrzeć, wszystko rozbija się o małą mapkę, na której trzeba się bardzo rozbudować, na której ma się dużo wydarzyć. Dlatego uznaliśmy, że to może być dla Was ciekawe, może być ciekawe też dla nas. Gdzie ja mam pochodnie? I na pewno będzie to ciekawa przygoda. Nigdy jeszcze razem w zasadzie tak sensownie nie nagrywaliśmy żadnej serii.
Za daleko. Ale odkąd wyjdzie Minecraft jeden kropka trzy kropka jeden, to się zmieni.
Tak, tak, tak. Spróbujemy i zobaczymy, czy nadajemy się do takich rzeczy, czy jednak nie bardzo.
E, a więc tak, wstaje nowy dzień, mamy świt, słoneczko wychodzi z nad, zza horyzontu, z nad whatever. Robi się coraz, coraz jaśniej, a my się z wami żegnamy.
Wychodzi nad horyzont. Z brakiem pochodni.
Zabrakło nam pochodni. Wejdę tylko szybko do domku. Zobaczymy, jak to wygląda z domku. Wow. Um.
Nie zamyk.
O. I to będzie piękny, codzienny widok, który będziemy teraz y, oglądać i mam nadzieję, że będzie y, równie ładny za każdym razem, a nawet ładniejszy, jeżeli wyrośnie tam w końcu ta latarnia. Także powoli,
Tylko nie będzie widać słońca.
cicho, powoli budujemy się na tej wyspie, powoli coś tam się dzieje, taki mały domeczek. Dach muszę zrobić, tak wiem. Eee, dach zrobimy kiedy indziej, nie jest on jakoś strasznie potrzebny, nie pada, więc potwory latać nie potrafią.
Co najwyżej pająki się wspinać.
Także jest, jest spoko. Eee, także dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. Mam nadzieję, że następnym razem również Was do siebie zachęcimy, również będziecie chcieli oglądać mnie, moje zmagania, ewentualnie moją rozmowę ze Skalinem, aka Wratem, aka Pandą.
Siema. Dobrze, że panda, a nie inaczej.
Także jeszcze raz dzięki wszystkim, trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!
Cześć!